Cześć, ja jestem Luca i dziś chciałbym pokazać Wam, jak zawiązać węzeł taśmowy. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym tylko przypomnieć, że co poniedziałek o godzinie piątej rano na moim kanale pojawiają się nowe wideo z wykorzystaniem technik linowych, sznurków czy taśm, tak jak w tym przypadku, więc jeśli interesuje Was ten temat, możecie śmiało zasubskrybować mój kanał. Przechodząc już bezpośrednio do naszego węzełka. Węzeł taśmowy, tak jak sama nazwa wskazuje, służy nam do łączenia dwóch końców taśmy i jest to jedyny węzeł, który został dopuszczony do łączenia taśmy w spinaczce. Obecnie jest to rozwiązanie niesłychanie rzadko spotykane ze względu na to, że po prostu kupuje się pętlę z taśmy już oryginalnie zszywane przez producenta, ale gdzieniegdzie, na przykład w Stanach, w Kanadzie, da się jeszcze rzadko, bo rzadko, ale spotkać ludzi, którzy po prostu biegają z powiązanymi taśmami. Dobra, tutaj ten węzełek miałem tylko na, pokazany na przykład. Zauważcie tylko tutaj jedną rzecz, specjalnie wybrałem właśnie tą taśmę. Mamy tutaj niebieską taśmę, z drugiej strony mamy czerwoną taśmę. Jest to spowodowane tym, że to jest pętla, która składa mi się na płasko. Ona się tam nigdzie nie zawija. I potem jak sobie poprzewiązujemy ten nasz węzełek, no to właśnie wychodzi nam coś takiego. To jest jakby w stu procentach yy, tak jak ma być. A jako że ostatnio musiałem uciąć taśmę yy, na transport, w sensie musiałem jej trochę odciąć, bo po prostu była uszkodzona i, i tak bym z nic z niej, z niej nie zrobił i tak, więc stwierdziłem, że zrobię z niej pętlę. Ja sobie ją zszyję. Myślę, że piętnaście centymetrów zakładki na tym pasie i nić poliamidowa spokojnie da radę. Ale że mam okazję, to pokażę Wam, jak właśnie związać sobie dwa końce takiej taśmy. Bierzemy sobie na początku zwykłą kluczkę. Zwykłą, najzwyklejszą kluczkę. Słupek, który każdy z Was, każdy, ale to każdy na pewno będzie umiał zrobić. Po czym bierzemy drugą końcówkę i kładąc ją na naszej taśmie od tyłu, wsuwamy sobie do węzełka, po czym yy, tym szczytem tej naszej taśmy suniemy cały czas po tej taśmie.
I wchodzimy potem znowu do węzełka. W ten sposób tworzy nam się węzeł taśmowy. No, powinienem wziąć trochę więcej luzu, ale to taka pierdółka. I tak to zaraz rozwiążę. Tak. I zaciągamy. Jak widzicie, zrobiło nam się coś takiego. I taki węzełek możemy śmiało stosować, pamiętając o tym, że każdy węzełek, czy to na linie, czy to na taśmie, osłabia ją. Nie wiem, jak to ma się w stosunku do taśmy, ale na linie osłabia nam to około czterdzieści procent. Dla ułatwienia liczenia takich rzeczy stosuje się po prostu podział uciągu naszej taśmy na pół. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.